Uwaga, uwaga, jedziemy przez wioskę Henryków Lubański. Wybraliśmy się całe 5 kilometrów od chaty, może 6. I jedziemy na biwak.
Na testy naszej jurty nowej, ciężkiej jak szlak. Ale za to wygodnej. Zobaczymy.
Cześć, witajcie w nowym odcinku SIEMOVIEtrip, czyli Gabi i Siemo za kamerą. Pies gdzieś tam w krzakach, zaraz go pokażemy. W końcu możemy Was zaprosić na prawdziwy odcinek z terenu. Mamy okazję, żeby trochę naszego sprzętu pokazać, to co zapowiadaliśmy. Bardziej minimalistyczne podejście do podróżowania. Nie zbudowaliśmy kampera, tylko w 2 minuty rozłożyliśmy sobie tę oto jurtę. Zapraszamy Was na odcinek, w którym pokażemy sprzęt, z którym będziemy podróżować. Zaczynamy najpierw od prezentacji piecyka, czyli ogrzewania, które sobie kupiliśmy do tego pałacu. I pokażemy Wam w tej części, jak to wszystko działa. Zrobimy pierwsze przepalenie, a potem zapraszamy już tutaj na biwak. Wreszcie nadeszła zima, tej zimy doczekaliśmy się troszeczkę śniegu, a w tej części odcinka chcę Wam zaznaczyć, że powstaje ona we współpracy ze sklepem FishCamp, bo też właśnie firmy FishCamp prezentujemy piecyk. To jest model Fire View, bo ma właśnie szybki boczne. Jest to nasza pierwsza styczność z tym sprzętem, więc wszystko jest dla nas nowe i robimy normalne, oficjalne testy. Na naszą opinię nie będzie wpływać rabat. Wszystko Wam pokażemy tak jak jest. Na razie postanowiliśmy, że prezentujemy go na sucho, poza namiotem, nie na wyjeździe, dlatego że dochodzimy do wniosku, że pierwsze przepalenie trzeba zrobić na świeżym powietrzu, żebyśmy po prostu potem się nie kisili w tym namiocie, w jakimś tam ewentualnie oparze stali nierdzewnej, z której właśnie ten piecyk został wykonany. Grubość ścianki 2 mm. Całość zestawu da się spakować do środka, więc jest to fajny bajer, bo aż tak dużo miejsca bagażowego nam nie zajmie. Czy jest to ciężkie? Tak, trochę jest, natomiast no jestem w stanie to tak podnosić jedną ręką, więc damy radę, a poza tym za kamerą mam człowieka, który będzie robił to za mnie, więc pełen luz. Człowiek za kamerą.
Ja będę to robił na ogół, na co dzień.
No właśnie.
Natomiast dzisiaj robi to Gabi.
Jak zwykle, pokazuwa. No i słuchajcie, mam taką skrzyneczkę, tak, łapię ją sobie fajnie. Jestem w stanie sobie od spodu po prostu rozłożyć nóżki i postawić. Tak, tutaj pod spodem docelowo będzie jeszcze mata ognioodporna na spód, tak w razie W po prostu, nie? I ciach, zaczynamy rozkładanie. Pogrzebaczka bajerancka i lecimy.
Ten sprzęt wygląda solidnie i fajnie, jest to, jak mówiłam, stal nierdzewna, także jesteśmy spokojni o to, że będzie nam mógł posłużyć przez lata, choć na pewno wygląd trochę zmieni, bo jak wiecie, stal nierdzewna pod wpływem ciepła po prostu no troszeczkę się odbarwia. Widzieliście przed chwilą trzęsącą się Lolę, to chyba jest sygnał, że trzeba rozpalić w tym piecu, bo zimno.
Super sexy. Tak jak jestem obok, to faktycznie tą stal trochę czuć. No, nie jest to smród jakiś totalny, ale faktycznie czuć, że ona się przepala.
Testy, czas start, czyli pora wlec ten klocek w ogóle do kadru. Zaznaczam, że nigdy nie mieliśmy z tym styczności, otwarcie pierwszy raz ever, nie rozkładaliśmy tego na sucho, więc wszystkiego się będziemy uczyć na żywo, na bieżąco. Tak?
Ciężkie jak szlak. 20 kilo. No ale jest to za to bardzo wygodne. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ciężko powiedzieć, za co się złapać.
Pewnie jest instrukcja, ale kto by ją czytał? Nie my. Słuchajcie, myśleliśmy, że będziemy z tym walczyć za pierwszym razem z pół godziny. Co prawda jest to takie trochę nieporęczne, bo tam się miotaliśmy, żeby wypchnąć te nóżki, ale no sami widzieliście. Cyk. W sumie już stoi.
Tak, nawet szybko poszło.
Podłoga jeszcze wiadomo, ale spoko. Zabieram was do środka, bo teraz kładziemy podłogę, to bez sensu taki kadr. Cyk.
Tu jest wejście na Webasto. Jeśli byśmy mieli. Są nawet dwa. Chyba że jest po prostu wlot i wylot powietrza. A tam mamy dziurę na piecyk. Trzeba ją z zewnątrz jeszcze ten przygotować. Tu mamy wentylację dodatkową, siateczka, miejsce na lampkę i parę osób może sobie wygodnie biwakować.
Już nawet nie pamiętam, czemu zdecydowaliśmy się na takie rozwiązania, a nie namiot dachowy. Pewnie dlatego, że wszyscy mają namiot dachowy, a my stwierdziliśmy, że chcemy mieć swoją własną willę, pałacyk, jurtę, saunę i jeszcze coś tam w jednym, kopułkę powiedzmy.
I dlatego, żeby nie spać na glebie, bo to jednak jest spora przestrzeń, no i w ogóle wygodniej, kupiliśmy sobie łóżka polowe w Decathlonie. Są dwa do wyboru, wzięliśmy po prostu to większe i wyższe, żeby jakby ta odległość od gleby była większa. Jak widzicie, no namiot jest spory, to jest spore, czyli gabarytu trochę mamy. No ale z drugiej strony mamy też wielki samochód, który jeszcze będzie miał jakieś case'y na dachu, więc jak się ostatecznie już spakujemy tak jak należy, to też zrobimy dla Was odcinek o tym, jakie mamy przygotowanie kempingowe, ale musimy sobie popraktykować parę razy, żeby się przekonać, co gdzie ma leżeć, żeby fajnie funkcjonowało. Tymczasem pierwsze rozłożenie, idziemy sobie ustawić nasz domek. No cały czas sprawdzamy, mierzymy, ile mniej więcej czasu nam zajmie rozbicie obozu. Trafiła nam się idealna pogoda na to, bo nie naniosę błota, mogę sobie swobodnie chodzić tutaj w tych buciorach. Jest ok. Podłoże mamy niezbyt równe, ale to akurat się z takim łóżkiem spokojnie dopasuje.
No i do tego wszystkiego oczywiście piecyk, którego rozkładanie przed chwilą, testowanie, pierwsze odpalanie widzieliście. No i co, zobaczymy jak to w środku, chociaż już mam pierwszy taki wniosek, że te łóżka, które kupiliśmy w Decathlonie, chyba są za duże. Może da się je zwrócić, mam nadzieję. I kupimy karimaty po prostu zwykłe. Żeby jakieś grube, fajne, żeby było więcej miejsca.
Niezwykłe, tylko jakieś grube, fajne. Witamy w naszej willi. I patrzcie, wielkie łóżko królewskie trochę przegięliśmy faktycznie.
Daj jeszcze to. No tak, bo piecyk będzie stał gdzieś tutaj.
A to matę ognioodporną jeszcze.
Zaraz damy matę ognioodporną, takie usztywnienie. Tutaj komin. No dobra, piecyk może stać jakoś bokiem na przykład, nie? No dobra, zobaczymy. Pokażemy wam później w nocy, jak to wygląda. No, razem z piecykiem dostaliśmy też, no, po części kupiliśmy, po części dostaliśmy, gwoli ścisłości. Matę taką żaroodporną. Pod spodem jest taką płytę usztywniającą, żeby w miarę stabilnie stał. Mamy tutaj bardzo nierówne podłoże dzisiaj, dlatego super równo tam stać nie będzie. Tu mamy przygotowane drewno. Porządne, żeśmy wzięli drewno z chaty od mamy. Przywieźliśmy drewno do lasu, czyli. No ale takim się będzie lepiej palić niż tymi patykami. A w nocy będzie raczej koło zera, także na pewno ogrzewanie się przyda.
To jesteśmy mega podekscytowani, bo w końcu udało się wyjechać w teren i no wypróbować to wszystko, o czym opowiadamy, zapowiadamy szumnie, że będziemy mieli nowy styl podróżowania. Nie mogę się doczekać nocy, aż sprawdzimy, czy tam jest faktycznie ciepło, bo słuchajcie, to jest w ogóle namiot zimowy, nazywa się jurta, jest firmy Wild Land i ma 9 metrów kwadratowych. Próbowaliśmy się dogadać, szczerze mówiąc, z tą firmą, żeby nam dali za friko ten namiot, ale powiedzieli, że tak nie robią, mogą nam zaproponować rabacik. Nie robią tak dlatego, że liczą na szczere opinie z użytkowania, więc będziemy się tego trzymali i na pewno szczerze wam powiemy co i jak. Nie robiliśmy jakiegoś wielkiego rozkładania, bo dzisiaj prawie że nie ma wiatru i jest dosyć ciepło, więc nie robiliśmy ani śledzi, ani tych naciągów tutaj, tak? Natomiast to można fajnie, naprawdę stabilnie rozłożyć na dłużej. My przyjechaliśmy na jedną noc, więc już nie chce nam się potem jutro z rana tego wszystkiego odwracać i pakować, więc w takiej formie nam na pierwszą noc wystarczy jak najbardziej. Wchodzimy do środka. Nawet jak się dotyka tego materiału, czuć, że on jest naprawdę gruby, że tam coś jeszcze w środku jest wsadzone. No i jak widzicie, zrobiliśmy sobie łoże małżeńskie, po prostu king size. Chyba nas trochę poniosło, no ale dobra, pierwsze wnioski po pierwszej nocy zróbmy. Piecyk jest przygotowany do tego, żeby go rozpalić, 9 metrów kwadratowych. I teraz mi się przypomniało, dlaczego my się zdecydowaliśmy na takie rozwiązanie, a nie na namiot dachowy. No zobaczcie, mamy tutaj kupę przestrzeni. Staję tak, podnoszę ręce i patrzcie, nie dotykam najwyższego punktu tego namiotu, więc będzie nam tutaj po prostu wygodnie i już widzę, jak będziemy na jakimś zlocie offroadowym, rozstawimy się i przyjdzie deszcz. Impreza odbywa się u nas.
Tada.
Zobaczcie, jak fajnie to wygląda oświetlenie sufitu naszego, a siedzimy tutaj może od 10 minut, od kiedy na dobre się rozpaliło i już jesteśmy porozbierani, jest mega cieplutko, bardzo przyjemnie i klimatycznie, jesteśmy mega zadowoleni. Pomniejszymy tę przestrzeń łóżkową, żeby było trochę wygodniej tu dookoła chodzić, ale chwilę się pali i jest ciepło i jeszcze super klimatycznie, choć szyba do gruntownego czyszczenia.
Lepiej nie przechodzić tamtędy i nie dotknąć tego, bo normalnie można razem z tą rurą spłonąć, stopić się i spłynąć tu po podłodze. Na szczęście mamy ogniotrwałą matę, więc nie rozpruszy się ogień, ale my możemy spłynąć, stopić.
Piecyk spoko, chociaż w nocy zgasł. Trzeba było go znów rozpalać, bo się zimno zrobiło, jak szlak. Na szczęście się rozpalił szybko <clears throat> i sprawnie. Mamy poranek. Tam jeszcze jedne zwłoki leżą gdzieś. O, tam o. Nie chcą wstawać.
Podsumowanie robimy po pierwszej nocy. Na pewno sporo plusów ma takie duże rozwiązanie, czyli jurta z piecykiem. Jest tam kupa miejsca, to widać na pierwszy rzut oka, jest to świetnie izolowane. Tak naprawdę to taka jurta była robiona z przeznaczeniem na przykład na ryby, żeby tam siedzieć bardziej niż żeby nocować. Natomiast jest mega przestrzennie i wygodnie. Musimy trochę układ sypialny sobie zmienić, to na pewno. No z minusów dymienie piecyka w nocy, no czuć po prostu ten dym, mimo że jest tam wentylacja, to momentami uchylaliśmy drzwi albo jak nam było za gorąco, albo jak nam było zbyt zadymienie właśnie. Ale nie skreślamy tego rozwiązania po pierwszym noclegu, dlatego że wydaje mi się, że to są takie kwestie, których się da szybciutko nauczyć, po prostu opanować ten piecyk tak, żeby to się fajnie, wydajnie paliło. Sam namiot jest ekstra, składa się dosłownie 3-4 minuty. Byłam sama zaskoczona, jak trzymałam kamerę i to nagrywałam, że tak szybko się udało. Także generalnie myślę, że spoko pomysł wymyśliliśmy, będzie się fajnie podróżowało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy nadawali już z Bułgarii.